Kurde, ja nie rozumiem, jak ludzie mogą pić podłą kawę z rana w pośpiechu tylko po to, żeby się obudzić. Przecież kawa to nie tylko kofeina, to coś dużo, dużo więcej. Nie wiem, jak się spieszysz, to se Red Bulla kup w drodze do pracy. Ale kawę to ty szanuj. Jak mieszkałem z rodzicami, to miałem dostęp do super duper ekspresu ciśnieniowego. Wiecie, z tych, co to same mielą, parzą i spieniają mleko. Full wypas. Jak przeprowadziłem się tutaj, to jedyne, do czego miałem dostęp z przyrządów do zaparzania kawy, to był czajnik. Także szału nie było, ale to właśnie dzięki tym ograniczonym zasobom zainteresowałem się dobrą kawą. W związku z tym dzisiejszy odcinek będzie poświęcony parzeniu kawy. Dobrej kawy w domu, bez potrzeby brania kredytu na ekspres. Dobra, rozwalmy ten temat w kilku prostych krokach. Punkt pierwszy. Zacznij sam mielić kawę. Będziesz do tego potrzebował młynka. Zmielona kawa bardzo szybko traci swoje właściwości i już po parunastu minutach jest dużo mniej intensywna. Nawet najlepsza kawa po paru godzinach robi się co najwyżej średnia, a już strach pomyśleć, co się dzieje z takimi kawami, które zostały zmielone parę miesięcy temu. A nie oszukujmy się, te kawy, które kupujemy zmielone, nie były mielone dzień wcześniej. Oczywiście kupno młynka to skomplikowana sprawa, na którą można wydać od parunastu złotych do... W sumie nie wiem, czy jest jakaś górna granica, pewnie parę tysięcy. Młynki żarnowe generalnie są lepsze od młynków ostrzowych, aczkolwiek powiedzmy sobie szczerze, na start wszystko będzie lepsze od kupowania zmielonej kawy. Warto odwiedzić dziadków i przeszukać ich strychy, czy tam inne pawlacze. Kiedyś mielenie kawy było powszechne w Polsce, także przy odrobinie szczęścia będziecie mieli młynek za darmo. Ja osobiście znalazłem coś takiego i trochę się boję tego uruchamiać. Jakość przemiału nie jest jakaś wybitna, ale tak jak mówiłem, na starcie wszystko się nada, co nie jest kawą mieloną. Punkt drugi. Kawa. Nie chcę tu uchodzić za jakiegoś kawowego purystę, bo samemu zdarza mi się kupować tanią kawę z Lidla. Natomiast muszę wspomnieć o tym, że w specjalistycznych sklepach wybór kaw jest bardzo różnorodny. Kawy oferują nam różnorodność aromatów, kwasowości, sposobów wypalania, pochodzenia tej kawy. Warto się tym zainteresować, bo świat kaw oferuje nam znacznie więcej niż tylko to, co widzimy na półkach typowych w marketach. Oczywiście takie kawy są droższe, natomiast trzeba sobie zadać pytanie, czy w piciu dobrej kawy warto oszczędzać na kawie. Punkt trzeci. Woda.
Generalnie woda z kranu jest super, ale jeśli byście chcieli czegoś bardziej super, to warto zainwestować w filtry do wody. Są one niedrogie i w znacznym stopniu poprawiają jakość wody kranowej. Dodatkowo taka woda jest też lepsza do picia. Także tu się w ogóle nie ma co zastanawiać. Kupcie sobie filtr do wody niezależnie od tego, czy lubicie kawę, czy nie. No dobra, mamy już kawę, młynek i wodę. Najwyższy czas przejść do parzenia. Tak jak mówiłem, nie mam tutaj ekspresu ciśnieniowego, ale to nie jest problem. Picie dobrego espresso zostawmy sobie na chodzenie do dobrych kawiarni. Zajmijmy się teraz metodami alternatywnymi. Pierwszą metodą, o której chcę powiedzieć, jest kawiarka. Kawiarki są tanie. Mam na myśli bardzo tanie. Ja swoją kupiłem za 17 zł. I oczywiście nie ma żadnego problemu, żeby wydać dziesięciokrotność tej kwoty. To warto pamiętać, że jest to bardzo prosty mechanizm i wydawanie na to dużych pieniędzy trochę mija się z celem. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, aluminiowe kafetiery są lepsze od stalowych. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, że po każdym zaparzeniu kawy trzeba taką kafetierę umyć, co w sumie jest niezależne od tego, z czego ona jest, a potem ją wytrzeć do sucha. I jeszcze jedna uwaga. Kawiarki sprzedawane są w różnych rozmiarach, wyrażane najczęściej w filiżankach albo w mililitrach. Ja osobiście preferuję kafetierę 3-filiżankową. Nie powinno się jednak dobierać rozmiaru kawiarki na zapas, bo w kawiarce na 6 filiżanek parzy się 6 filiżanek i nie za bardzo da się tam zrobić mniejszą ilość. No i do kawiarki przydatny jest również palnik gazowy. Sprawia to, że nie jest to najbardziej wszechstronna metoda parzenia. Przejdźmy więc do znacznie bardziej wszechstronnej metody, czyli do aeropressu. Aeropress to taka strzykawa do kawy. Kosztuje około stówki, może trochę ponad, i przychodzi wraz z akcesoriami, z których najważniejsze są filtry do aeropressu. Żeby zaparzyć kawę w aeropressie, potrzebujemy aeropressu, kawy i gorącej wody. Oznacza to, że jeśli gorącą wodę weźmiemy do termosu, kawę możemy zaparzyć pośrodku niczego. Oczywiście są też różne inne metody parzenia, o których możecie sobie doczytać. Ja natomiast chciałem się skupić na innym problemie. Co jeśli jesteście fanami cappuccino, latte, macchiato czy macchiato? Otóż mam dla Was dobrą nowinę. Nie musicie co rano chodzić do Starbunia. Mleko można spienić również w domu. Można kupić takie tanie bzyczki za około 5 zł, jednak to zazwyczaj jest tanie gówno, które szybko się psuje.
I wcale nie spienia aż tak dobrze. Dlatego też skupmy się na spienieniu za pomocą French Pressa. W Polsce znanego również pod nazwą zaparzacz do kawy i ziół. French Press sam w sobie jest sposobem do zaparzania kawy, jednak nie o tym chcę mówić. Skupmy się na możliwościach spienienia mleka za jego pomocą. Sprawa jest prosta. Podgrzewasz mleko, wlewasz do French Pressa i ciśniesz przez jakąś minutę, dbając o to, by pod koniec wygładzić górę. Potem mleko przelewasz do jakiejś fikuśnej szklaneczki, no przecież nie będziesz pił bezpośrednio z French Pressa jak jakieś zwierzęta. Dolewasz kawy i voila! Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z faktu, że parzenie kawy jest tematem bardzo rozległym i to, co Wam zaprezentowałem, to tylko telegraficzny skrót po różnych zagadnieniach. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to postaram się Wam dostarczyć materiały w opisie. Jeśli znasz kogoś, kogo te informacje mogą zaciekawić, to nie bój się mu podesłać tego filmu. I pamiętaj, żeby trzymać się ciepło. Koniec.